Kruszwil.pl. Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań. Mym marzeniem dla ciebie się szybko zmienię. Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań. Mym marzeniem, a ja się z tobą ożenię. Chodź do disco Marka, bo to będzie twoja bajka. Chodź mi na kolanka, nie słuchaj, co mówi Anka. Chodź do disco Marka, bo to będzie twoja bajka. Chodź mi na kolanka, nie słuchaj, co mówi Magda. Słodkie masz oczy, słodką masz buzię, dla ciebie kupię dziś czerwoną różę. Słodkie masz oczy, słodką masz buzię, dla ciebie kupię dziś czerwoną różę. Dzisiaj tańcz, tańcz, polej, przechyl, idźmy razem na balety. Tańcz, tańcz, polej, przechyl, dla mnie naga, o orety. Tańcz, tańcz, polej, przechyl, idźmy razem na balety. Tańcz, tańcz, polej, przechyl, dla mnie naga, o orety. Życie ma kolory, mała, kiedy jesteś rozebrana. Życie ma kolory, mała, bo mi się dzisiaj oddała. Życie ma kolory, mała, kiedy jesteś rozebrana. Życie ma kolory, mała, bo mi się dzisiaj oddałaś. Hop, hop, na na na, hop, hop, cały czas. Chodź, chodź ze mną tak, chodź, chodź, dzisiaj skacz. Hop, hop, na na na, hop, hop, cały czas. Chodź, chodź ze mną tak, chodź, chodź, dzisiaj skacz. Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań. Mym marzeniem dla ciebie się szybko zmienię. Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań. Mym marzeniem, a ja się z tobą ożenię. Chodź do disco Marka, bo to będzie twoja bajka. Chodź mi na kolanka, nie słuchaj, co mówi Anka. Chodź do disco Marka, bo to będzie twoja bajka. Chodź mi na kolanka, nie słuchaj, co mówi Magda. Powiedz, powiedz, o czym myślisz, powiedz, powiedz, co masz w głowie.
Ja mam dość. Mam dość. Nie będę tego komentował. <laughs> Znaczy inaczej, zacznijmy od tego, że dla mnie disco polo pod każdym względem jest... No inaczej, no. Są ludzie, którzy słuchają trapu, rapu, metalu, czegokolwiek. I w porządku. I w porządku. Są ludzie, którzy słuchają disco polo, ja nie słucham. Ja nie słucham.
Ale wydaje mi się, że jego głos trochę nie pasuje do tego. A tekstowo, tak szczerze tekstowo to właśnie taki jest disco polo, jest niczym. Jest o tym, że na imprezie pocałujesz się i przeżyje z tobą podróż dookoła świata. Na tym disco polo polega, więc no. Czy będzie to hitem? W pewnych kręgach pewnie będzie. Czy jest to dobre? No chyba nie jest. Ale tylko, że ktoś mnie zapyta, nie wiem, a co sądzisz o Zenonie Martyniuku? No to też nie słucham, nie? Chociaż niektóre piosenki są takie... O, inaczej. Disco polo. Jeśli chodzi o disco polo, to są nuty, które jeśli leci gdzieś tam w tle albo leci jakaś zremiksowana wersja na imprezie, to można nawet się do tego pobawić, ale tak, żebym na playlistę wrzucił jakieś disco polo, to nie jestem z tych ludzi, ale tego bym nie wrzucił na playlistę i tego też, do tego bym się chyba, no nie wiem, no chyba, że to jakoś lepiej zremiksują. Nie, no to ciężko, ciężko, no nie mój klimat, nie?
Hej, możecie zostawić tę łapkę. Zostaw suba, mówię ziomal, zostaw suba, łapkę. Proszę, zostaw go, no bo dzisiaj się popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę.